Gdyby wyschły wszystkie źródła, zwiędłyby ogrody. Niebo ślepa studnia, bez kropel.
Dymiące kominy zanieczyszczają powietrze, którym oddychamy.
Nie tylko szkodzą człowiekowi, ale też zanieczyszczają nasze środowisko.
Jest źle, ale pojawiło się światełko w tunelu. Wiecie jakie? Na polu mojego dziadka między Juniewicami a Liwkami stawiają wiatraki.
Faktycznie, stawili już trzy. Słyszałam, że jeszcze będą stawiać.
Ale po co te wiatraki? To zajmuje nam tyle ziem uprawnych.
Nie masz racji, słyszałem, że nawet od niewielkiej odległości od turbiny wiatrowej można uprawiać ziemię.
O, to super. Najważniejsze, że znikną dymiące kominy i zanieczyszczenia toksyczne.
W chlubnym miejscu w naszej gminie, gdzie zamontowane są panele fotowoltaiczne, które są bardzo wydajne.
Ciekawe, dlaczego są skierowane na południe.
Myślę, że po to, aby ich wydajność była najwyższa.
Ciekawe, jakby były skierowane na wschód i na zachód, czy miałyby mniejszą wydajność?
Wokół czyściutko, no, nie ma odpadów i nie ma dymiących kominów.
A jaka wielka oszczędność paliw kopalnych.
A co gdyby nie było słońca? Przedszkole nie będzie ogrzewane?
Czy temperatura nie sprzyja efektom pracy paneli fotowoltaicznych?
Czy można magazynować energię?
Na to i wiele innych nurtujących nas pytań na pewno znajdziemy odpowiedź w nowo powstałej pracowni, którą bardzo chcielibyśmy mieć w Huszlewie.